Cześć, nazywam się Kamil Sirek i w tym filmiku opowiem Wam o nowym panelu Ads na Empiku. Panel został wprowadzony do użytku 19 maja. Opowiem Wam, co zostało zmienione, jakie są plusy i minusy nowego panelu oraz jak tworzyć kampanię. Zapraszam do oglądania. Tak jak wspomniałem, od 19 maja na Empiku mamy nowy panel Ads. Został on odświeżony. Jakie zmiany zostały wprowadzone? Po pierwsze, tak jak wspomniałem, mamy odświeżony widok panelu. Po drugie, panel Ads dostał nowy silnik. Po trzecie, w agencji vsprint zauważyliśmy, że nowy panel generuje większą ilość wyświetleń, większą ilość kliknięć, a tym samym większą wartość sprzedaży z adsów. Jeżeli prowadziliście adsy kiedyś, ale nie były one rentowne, polecam włączyć adsy na Empiku na nowym silniku. Być może ta wartość sprzedaży będzie dla Was satysfakcjonująca. I po czwarte, bardzo ważna zmiana. Do tej pory na Empiku mogliśmy promować w adsach tylko produkty, które wygrywają buybox. Aktualnie możemy promować również produkty, które tego buyboxa nie wygrywają, więc myślę, że jest to dobra wiadomość dla osób, które nie chcą grać ceną na tym marketplace. Aktualnie na Empiku mamy dwa rodzaje dostępnych kampanii. Po pierwsze jest to kampania produktowa, czyli kampania, która wyświetla się w najlepszych miejscach na listingu, na karcie produktów. I po drugie mamy markę sponsorowaną, czyli taką reklamę graficzną, która widoczna jest nad listingiem. I teraz jeżeli chodzi o kampanię produktową, dostała ona nowych miejsc emisji. Po pierwsze może ona się wyświetlić na stronie działu, po drugie na listingu, po trzecie na karcie produktu i po czwarte w podpowiedziach wyszukiwania, gdzie widzimy napis sponsorowany, znaczy, że jest to kampania produktowa i jest ona sponsorowana właśnie z adsów. I druga marka sponsorowana, tutaj nie mamy zmian, jest to taka reklama graficzna, jest ona widoczna nad listingiem. To co w niej mamy, to po pierwsze po lewej stronie logo, jakiś tekst, no i kilka ofert, które kierują kupującego do danej oferty, jeżeli kliknie w taką reklamę. Gdzie znajduje się panel Ads? Przechodzimy do Centrum Zarządzania Sprzedażą i tutaj możemy albo po lewej stronie kliknąć Empik Adsy, albo rozwinąć sobie menu narzędzia i tutaj wybrać Empik Adsy. Gdy wybierzemy w tym miejscu albo w tym miejscu Empik Adsy, zostaniemy przekierowani do nowego panelu. Wygląda on w ten sposób wizualnie. Dużo się zmieniło. Po pierwsze możemy sobie posegregować nasz wykres pod różne parametry, na przykład sprzedane sztuki, wyświetlenia, koszty, wartość sprzedaży czy ROAS, ale możemy też tutaj sobie wybrać inne rzeczy, na przykład transakcje, CTR czy na przykład koszyk lub ACOS. Poniżej pod wykresem mamy dostępne nasze kampanie. Widzimy tutaj jej nazwę, jej status, budżet tej kampanii, budżet całkowity, stawkę, aktywne produkty w kampanii, wyświetlenia, kliknięcia, Średnie CPC, nasz ROAS dla danej kampanii, koszty, CTR, transakcje, obserwowanie, koszyk, wartość sprzedaży, sprzedane sztuki lub ACOS. Oczywiście nie wszystkie te parametry są nam potrzebne do optymalizacji adsów, ale im więcej, tym lepiej, możemy różne dane sobie analizować. Idziemy sobie do kampanii, która jest już utworzona. Możemy w niej przejść do edycji takiej kampanii. Możemy tutaj dodawać jakieś produkty, czy nie wiem, usuwać je lub zmieniać stawkę CPC lub budżet dzienny dla danej kampanii. Jeżeli chcemy utworzyć nowe kampanie, klikamy w Dodaj kampanię. Tak jak wspomniałem, mamy tutaj dwa typy kampanii. Po pierwsze jest to kampania produktowa, po drugie jest to kampania marka sponsorowana. Jeżeli chcielibyśmy sobie utworzyć kampanię produktową, wpisujemy jej nazwę, na przykład tutaj przykładowa 1, 2, 3. Następnie przechodzimy do dodania produktów i tutaj pojawiło nam się kilka opcji. Albo możemy takie produkty dodawać z ręki, czyli możemy sobie wybrać, jakie produkty chcemy mieć w kampanii. Możemy pofiltrować sobie produkty po cenach, po marce, po kategorii. Tego bardzo mi brakowało w poprzednim panelu. Ale możemy też stworzyć automatyczne reguły, to jest bardzo fajne. Dodaj kolejną regułę i tu na przykład możemy sobie zrobić regułę według ceny równa się lub wyższa niż 100 zł. Dodaj warunek. Mamy ten warunek zrobiony, zapisz i jak widzimy, pojawiają nam się produkty tylko z ceną powyżej 100 zł. Możemy to posegregować po nazwie, taką regułę zrobić po marce, więc myślę, że całkiem fajna opcja. Następnie, gdy już nasze produkty mamy wybrane, możemy przejść do szczegółów kampanii. No i tutaj wybieramy czas trwania, możemy dodać datę końcową kampanii, strategia licytacji i tutaj mamy zmianę, mamy docelowy ROAS lub maksymalny CPC. Docelowy ROAS jest to taka kampania, powiedziałbym, automatyczna, w której wpisujemy, do jakiego ROAS-u ma dążyć algorytm kampanii. Raczej tej strategii nie polecam, polecam strategię maksymalne CPC, tak aby mieć kontrolę nad kampanią. No i tutaj wpisujemy stawkę CPC dla wszystkich produktów. W starym panelu było tak, że mogliśmy ustawić stawkę CPC dla konkretnego produktu inną i tutaj podobnie jak na innych marketplace'ach ustawiamy stawkę dla całej grupy kampanii, na przykład 0,88 i dodam również, że te stawki CPC na Empiku są dosyć konkurencyjne, zaczynają się od 20 groszy, w głównych kategoriach jest to 40 groszy, ale oczywiście dla swojej kategorii musicie sobie sprawdzić, jaka jest stawka minimalna. Ustawiamy budżet dzienny, ustawiamy budżet całkowity, to nie jest wymagane i wybieramy miejsce docelowe. Jak widzimy, aktualnie mamy dostępne tylko serwisy Empik, ale dostałem informację, że w czerwcu ma się pojawić miejsce emisji Google, co również myślę, że jest pozytywne dla wielu sprzedawców i również może fajnie zwiększyć sprzedaż dzięki temu na tym kanale sprzedaży, czyli na Empiku.
Gdy klikniemy sobie stwórz kampanię, no to oczywiście taka kampania zostanie stworzona, ale mamy również drugą opcję, czyli tak jak wspomniałem na początku, marka sponsorowana. Tutaj również musimy nazwać tą kampanię, na przykład 1, 2, 3, dodaj reklamę. I tutaj co musimy uzupełnić? Po pierwsze nazwę reklamy, znowu miejsce docelowe, kraj oraz język już mamy wybrany. Musimy wkleić URL, gdzie nasza kampania ma prowadzić. Polecam, aby kierowała do konkretnych produktów w naszym sklepie lub konkretnie do naszego sklepu. Następnie musimy wybrać frazy, na jakie kampania ma być targetowana, na przykład zabawki. Możemy podać dokładną kategorię, na którą ma być wyświetlana nasza reklama oraz podobne kategorie możemy wybrać, ale również możemy wybrać targetowanie negatywne, czyli na jakie słowa nasza kampania ma się nie wyświetlać, w jakiej kategorii ma się nie wyświetlać oraz w jakich podobnych kategoriach ma się kampania nie wyświetlać. Również wybieramy format reklamy, czyli marka sponsorowana, dodajemy naszą grafikę w rozmiarach 180 na 180 pikseli, tekst, napiszemy naszą markę, czy markę produktu, który będziemy reklamować. Następnie dodajemy produkty, minimum 3. Gdy dodamy produkty, możemy przejść do zapisania naszej reklamy. Gdy mamy już uzupełnione wszystkie informacje, przechodzimy dalej do listy reklam. Zapisujemy kampanię, ustawiamy stawkę CPM, czyli stawkę za 1000 wyświetleń i nasza kampania następnie musi przejść fazę weryfikacji. Gdy wszystko jest w porządku, zostaje umieszczona w serwisie. To, co dodatkowo możemy zrobić na panelu, to możemy wygenerować sobie raporty i możemy tutaj wygenerować ogólny raport dla kampanii, dla produktów. Myślę, że też fajna opcja, aby analizować właśnie nasze kampanie. No i myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o nowy panel. Jeżeli macie jakieś pytanka, możecie do mnie pisać kamil@vsprint.pl. Jeżeli jest to dla Was za trudne, mamy ofertę dla sprzedawców, możemy prowadzić dla Was reklamy ads na tej platformie. Koszt to 3% netto z ads brutto, nie mniej niż 300 zł netto. Myślę, że ten koszt jest korzystny, rozliczamy się za efekt. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam.